Na Dzień Dziecka zostały rozdawane klocki Lego, totalnie za darmożkę. Chcecie wiedzieć więcej? No to jak wygląda cała akcja, ile osób zebrało się w gdańskim Lego Store w Forum? Zobaczcie to. Totalnie nie wierzę, jak takie akcje przyciągają taką ilość fanów klocków Lego. Ta kolejka nie kończyła się totalnie, a zostało aż dwie minutki do rozpoczęcia akcji. Tutaj już się szykuje obsługa, zobaczcie, ile jest tych zestawów. Pierwsze osoby zaczęły się już ustawiać. Pracownicy Lego już się nie mogą doczekać, żeby wam porozdawać wszystkie te zestawiki. Zobaczcie, jaki szczęśliwy. No dobra, jeszcze minutka. I rozpoczynamy. A więc pracownicy Lego zawsze tłumaczą, w jaki sposób wygląda taka akcja, że trzeba zbudować na miejscu taki zestaw, pokazać obsłudze i wtedy można zabrać go do swojego domu. Ta akcja nazywa się Make and Take, czyli zbuduj i weź. Jest organizowana w każdych sklepach Lego w całej Polsce. dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego maja od godziny piętnastej do godziny siedemnastej można przyjść i zdobyć, ale pamiętajcie, ustawiajcie się wcześniej w kolejkę już i dodatkowo pierwszego czerwca, czyli prawdziwy kalendarzowy Dzień Dziecka, też w tych samych godzinach piętnasta siedemnasta możecie przyjść do sklepu Lego i otrzymać taki upominek. Zobaczcie, taki mały podarunek, a tyle radości. Więc ja też zabieram się za składanie. Jest to zawieszka oraz małe pudełeczko w-, na jakieś drobiazgi, e, przedstawiające jakiegoś zwierzaczka. Możecie je zbudować i ozdobić dowolnie. Macie bardzo dużo doców różnych, tych okrągłych i tych kanciastych, skośnych, czy jakkolwiek inaczej. Ja zbudowałem standardowego liska. No i oczywiście kustomizacja zawieszki. To tak wygląda gotowy, złożony zestaw z doców, który jest rozdawany na Dzień Dziecka w sklepach Lego. To jest lisek, bardzo fajny. Dodatkowo dochodzi zawieszka, którą możecie też skustomizować, czyli dołożyć trochę doców. W ogóle to zostaje bardzo dużo elementów. Wydaje mi się, że bardzo fajnie to wygląda razem. Dużo osób kończy budować, a niektórzy już zbudowali. Zobaczcie, jak ozdobili swoje gifciki. Wydaje mi się, że to jest super prezent na Dzień Dziecka. Wszyscy się fantastycznie bawili, a teraz wyczekujemy kolejnych akcji. Będę dawał Wam znać na pewno jak najszybciej się da. Także do zobaczenia i pozdro od Maystra.